Gdzież jest ta ziemia obiecana? Czy kiedykolwiek ją znajdziemy? Nim boskie szczęście spadnie na nas, w nadziei ufni spać pójdziemy. Czy przyjdzie błądzić bez ustanku, cierpieć, głodować, pragnąć wody, marznąć na wietrze o poranku, ze skwarem słońca iść w zawody? A potem na samotnym wzgórzu, klęknąwszy, sięgnąć wzrokiem nieba i krzyknąć głośno: Boże wielki, po co pustynię przebyć trzeba, aby dochodząc do oazy, zachłysnąć się fatamorganą. Kiedy pozwolisz nam, o Panie, znaleźć swą ziemię obiecaną.